Cześć widzowie, ja jestem Adam, dzisiaj nagrywamy Lemon Boxa. Coś z karnetu mamy, ja sobie go grałem tam kiedyś i chciałem wam pokazać, żeby jak nudzi wam się gra, możecie sobie zagrać Lemon Boxa, jak chcecie. A więc zostawcie suba, mam 17 020 klejnotów. Mam na imię Admister. Widzicie tu, tak jak mój kanał teraz. Pokażemy wam moje postacie. Zobaczcie, ile mam w tej podróbce. 53. Nawet mam legendy. Ja mam od twórców Lemon Boxa serię z Mandy, bo chyba jest z boosterem w Lemon Boxie. To robimy sobie misję. Co nam się trafi? Chyba blisko było, by mieli 3 Omega Boxy. To by mogła być postać. Widzowie. Teraz będziemy sobie zdobywać postacie, jak nam się uda. Zostawcie suba, łapkę. Jak będzie 20 subów, to będzie filmik ja z Piotrkiem. Jak będzie jeden sub, jak Piotrek do mnie przyjedzie, nagrywamy. Z Piotrkiem. Zostawcie suba. I niedzielę z Adamem coś tam nagramy. Z Adamem 1, 2, 3. Nie. Co nam się trafiło? A, freski. Freski, mam roka. Nie doładowujemy sobie tu. Nie a wam mówię, że to Lemon Box i taki zielony obrazek takiego zielonego boxa. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Chyba tu będą jakieś boksy. Ta zielona. Nie, nie ma ich już. Już ich nie ma. To sobie Omega Boxa reklamę weźmiemy. Bo ta gra ma reklamy. Jak ma się mało postaci, jest wam łatwo zdobyć te skiny. A trudno jest, kiedy będzie się miało dużo. Nic się nie trafi. Akurat tyle klejnotów. Tak w ogóle będziemy nagrywać, jak pokazuję moją koszulkę piłkarską. Zgadnijcie, napiszcie komentarz, jak będzie można. Albo do mnie zadzwońcie, albo przyjdźcie. Jak mam koszulkę bez ściągania, tak z YouTube'a. Nie no, już wiecie. Mogę, ale bez sprawdzając. Nie no, już wiecie Messiego. Ale jak będę miał nową, to nie powiem wam jaką. Tylko na filmie pokażę. Tak w ogóle. Mamy postać! Nowa postać. Lub dodatek. Bi! Nie miałem Bi. Ja myślałem, że dodatek, bo ma na siódmy level <coughs> Boostera. Na dziewiąty mam kruka. Mało postaci nam brakuje. Jak do trafienia na 4. Teraz nie mogę z lekram prawie nic. Ja teraz muszę ze skrzynek, naprawdę. Bo mi już się nie da. Totalnie. Muszę skrzynek tu otwierać, megaboxy. Bo my reklamę oglądamy. Nie no. Nie no, nie wiem, czy my... Nie wiem, czy my tu ozbieramy 1000 klejnotów. Już niedługo mam 18. Szóstka, no to nic. Nie no, mało teraz trafiło. Ile mi brak? Brakuje mi tylko 100 klejnotów i będę miał te 18.
Jedną postać w tym filmie wbiliśmy. No to mam już 18 017. Kupię sobie kilka karnetów normalnie za te klejnoty. Czy coś tam. Siódemka! Druga postać lub dodatek. Druga postać jest! I 100 klejnotów. Ile to mam? O, 540. Nie no, jak teraz doładuję sobie 500, a no to już mam 19 reklama, ale nie doładuję. My same megaboxy dzisiaj otwieramy. A czy omega boxy? Może otworzymy w tym filmie jakiegoś megaboxa. Zostawcie pod tym filmem jedną łapkę w górę, jak ta gra wam się podoba. Naprawdę. Nagram niedługo film z moją twarzą. Kolejną. Z Peterem wtedy będę grać, bo ta Petera twarz była, a nie moja. O, szóstka. 200 klejnotów. No i mamy 19 023. Sprawdź, 55 postaci już mam. Kogo my trafiliśmy? A, epika. Już mamy wszystkie epiki. Chyba. Sprawdźmy. Tak, wszystkie, tylko 3 chromatyczne. I będę miał wszystkie do dropnięcia. A więc omega boxy otwieramy. No tu jest mocniejszy niż na tablecie. Na tablecie ja nie nagrywam Lemon Box, ale na telefonie będę nagrywał. Czy jakieś klejnoty wydałam? Nie, bo mi się wydawało. Nie wiem, ile my dwa zadymiarze zdobyliśmy.
Jest! Postać! Trzecia postać. Sam! Jest! Moja najmocniejsza postać, która mi brakowała. Tylko Otis mi brakuje i Colette. Tylko Colette mi brakuje i Otis. Widzowie. Ten kanał warto oglądać. Wam powiem. Nie tylko ten, ale ten też warto. No szóstka niestety. W niedzielę będzie z Adamem nagrywany film. Nie wiem, o której godzinie, bo Adam mi powiedział, kiedy zje obiad. W niedzielę no to do mnie przyjdzie. Jedzie. A gramy, jeśli Bartek nie będzie przeklinał, no to z Bartkiem coś nagramy, jeśli wyzdrowieje. Pozdrawiamy w tym filmie Bartka Webera, Piotrka Zawadzkiego i Mateusza Zielińskiego. Pozdrawiamy ich w tym filmie, bo Bartek Weber chory, więc go pozdrawiamy też. Który jest niedaleko mnie mieszka. Którym ja z nim nagrywałem banki. No i on ze mną nagrywał jakieś dwa czy trzy filmy, nie pamiętam. A nagramy, jak będziemy sprawdzić Bartka Webera kanał może. Jak tam żadnych przekleństw nie ma. Zobaczymy, ile ma filmików, ile informacji, ile subów, bo mój kanał też zobaczymy, ile mam informacji. Ja ci na short będzie. Tylko dwie postacie mi brakują, widzowie. Mam reklamę. Bo ja tak robię, żeby sobie otwierać te omega boxy. Nie no. Niedługo będę miał 20 tysięcy klejnotów. Ale reklamy są, widzowie. Nie no, już mam na pewno.